Hej, ten materiał będzie troszkę inny niż wszystkie, ponieważ jest reakcją na to, co dzieje się od kilku dni w polskim internecie. W sensie zbliża się sesja egzaminacyjna, zostały ogłoszone terminy egzaminów i one przypadają tam na około połowę stycznia. No i zaczęła się standardowa giełda pytań. I jednym z ważniejszych pytań, które ma tysiąc odpowiedzi według tego, kto co pisze, jest: jakie masaże obowiązują na egzaminie? Jeżeli jesteś tego ciekaw, oglądaj dalej. Ja jestem Przemek Karasiński, to jest kanał Fizjonauka, no i czołóweczka i lecimy z tematem. Kiedy przeglądam grupy facebookowe poświęcone egzaminom w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, najczęstszym pytaniem będzie pierwsze, kiedy? Drugie, co na egzaminie? I odpowiedzi jest masakrycznie dużo i większość z nich jest niepełna bądź błędna. No więc z mojego ośmioletniego doświadczenia, z przejrzenia ponad dwudziestu egzaminów wynika, że klasyk, no to wiadomo, praktycznie każdy wie, że klasycznie jest na egzaminie. Drenaż limfatyczny, szybkie spojrzenie, był w dwa tysiące szesnastym, drenaż kończyny górnej, a więc też może być. Masaż izometryczny był dwukrotnie, był opracowany mięsień trójgłowy ramienia i trójgłowy łydki, więc też może być. Przy okazji masaż izometryczny wykonywany bez użycia pasów poprzez stabilizację ręką bądź nogą masażysty. Był masaż centryfugalny raz, ale był. Były masaże tensegracyjne w styczniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i tam cała sesja to były masaże tensegracyjne. Zazwyczaj jest tak, że sesja jest mm, pomieszana. W sensie na przykład jest klasyk czegoś tam, izometryk czegoś tam. Tutaj była cała sesja masaży tensegracyjnych, co wywołało straszny kwik i yy, pożar w internecie, bo się okazało, że na części yy, pracowni, w części szkół w ogóle tensegracyjny nie był ruszany. No nie zazdroszczę. Moi uczniowie byli przygotowani i świetnie sobie poradzili. No dobra, ale chwila, chwila. Nie wymieniłem segmentarnego. No nie. I teraz jest dyskusja, czy segmentarny może być na egzaminie, czy nie. Moim zdaniem nie, z dwóch powodów, które już e, przedstawiam. Po pierwsze, nigdy na egzaminie go nie było, a była taka możliwość, ponieważ to jest o wiele starszy masaż niż masaż tensegracyjny czy centryfugalny. Masaż segmentarny był wynaleziony w latach pięćdziesiątych, a tensegracyjny dziesięć lat temu? Także było pole do popisu, prawda? I nigdy segmentarnego nie było, a przynajmniej ja o tym nie wiem. Być może był, tylko gdzieś tajemnie. Ale druga, ważniejsza rzecz.
Jeżeli wchodzisz na egzamin, to masujesz kolegę z grupy, koleżankę, obojętnie, tak? Czyli masujecie się nawzajem. Ale osoba, która leży, nie jest waszym kolegą w tym momencie, tylko na przykład Janem Kowalskim, który ma sześćdziesiąt trzy lata i cierpi na zwyrodnienie kolana. I masujecie kolano. Ok? Więc wiedząc to i wiedząc jednocześnie, że przed każdym masażem segmentarnym należy zrobić diagnostykę segmentarną, jak to pogodzić? No bo jeżeli ja bym tobie zrobił diagnostykę segmentarną, to bym wiedział, jakie ty masz zmiany odruchowe. Tak? No tak. Ale ty nie jesteś tym gościem, który jest na karcie pacjenta opisany. No więc oznaczałoby to, że muszę zrobić masaż według tego, jakie zmiany odruchowe zostały opisane na karcie pacjenta. To by było całkiem logiczne. Tylko że masażu segmentarnego nie robi się na zdrowych. Ponieważ w momencie, gdybym wykonał źle masaż segmentarny, to Zborowski w swoim tomie drugim, czyli w tej książce, mówi, że nastąpią przesunięcia odruchowe. Przesunięcia odruchowe to są takie śmieszne sytuacje, czy śmieszne może nie do końca, kiedy źle wykonany masaż segmentarny spowoduje, że pogorszy się stan pacjenta albo pojawią się nowe dolegliwości. No więc skoro nie jesteś Janem Kowalskim, który ma sześćdziesiąt trzy lata, a zostaniesz wymasowany jako Jan Kowalski, który ma sześćdziesiąt trzy lata, to ten masaż będzie dla ciebie masażem niewłaściwym i może pogłębić twoje dolegliwości albo spowodować nowe. Nikt by tego nie chciał, prawda? Więc moim zdaniem jest to drugi i przy okazji ważniejszy powód, czemu masaż segmentarny do tej pory nigdy nie był na egzaminach i na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent nigdy nie będzie. Czy mam taką pewność? Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Komisja egzaminacyjna już nie takie rzeczy odwalała, ale myślę, że tym razem to się nie stanie. Także spokojnie, nie ma co panikować, jeżeli nie umiecie segmentu. Chociaż masaż segmentarny jak najbardziej pojawia się na egzaminie teoretycznym, gdzie pytania dotyczą tego, jakie są techniki e, diagnostyczne, jakie są techniki lecznicze, w jakiej kolejności techniki lecznicze i e, w jakiej kolejności, nie w jakiej kolejności, i które techniki diagnostyczne działają na którą tkankę. Więc to warto kojarzyć. I mam jeszcze trzeci argument, który teraz na szybko mi się przypomniał, w związku z Adamem Zborowskim.
Ja się uczyłem masażu segmentarnego na pracowni właśnie z tej książki. Ale ostatnio pojawiła się książka pani Gwardzik. Moniki Gwardzik bodajże? Jeżeli pomyliłem imię, to przepraszam. I w niej masaż segmentarny wygląda w stu procentach inaczej. Techniki mają inną kolejność. Są inne techniki. Są inne w ogóle nazwy tego wszystkiego. Jeden z drugim w ogóle nie mają nic ze sobą wspólnego. Łącznie z tym, że pani Gwardzik nie podała Zborowskiego w bibliografii tej części segmentarnej. Podała wszystkie inne książki, czyli w sensie od tomy od jeden do pięciu, czy tam do sześciu teraz, ale bez tomu drugiego. Więc który masaż segmentarny miałbym wykonać? Według Zborowskiego czy według Gwardzik? Nie wiem i teraz jak to ocenić? No bo Centralna Komisja Egzaminacyjna miałaby z tym mega problem. To, to jest po prostu, są dwa odrębne masaże, nie? Więc to już jest trzeci powód, dlaczego masaż segmentarny nie pojawia się na egzaminach końcowych. No i tyle. I jeszcze jedno. Jeżeli stresujesz się egzaminem, bo uważasz, że nie jesteś najlepiej przygotowany bądź przygotowana do egzaminu teoretycznego lub praktycznego, albo do jednego i drugiego, to mam dla Ciebie fajne rozwiązanie. Na mojej stronie w w w kropka fizjonauka kropka p l jest dostępny kurs, a właściwie kursy, w których opowiadam o egzaminie teoretycznym i o egzaminie praktycznym. W sensie opowiadam to jest mało powiedziane, bo, bo opowiadam o każdym pytaniu podczas dwudziestu egzaminów z lat ubiegłych, a w kursie teoretycznym opowiadam o dwunastu egzaminach, które również przeprowadzam, w sensie masuję tak jak należy. No i dzięki temu można sobie zobaczyć, jak to wygląda. Fajna sprawa, polecam, jeżeli masz taką potrzebę. No i to tyle. Jeżeli masz pytania dotyczące egzaminów, pisz bardzo chętnie komentarze, ja spróbuję na nie poodpowiadać. Jeżeli podobają Ci się treści na tym kanale, udostępniaj, lajkuj, subskrybuj. To wszystko pomaga budować zasięgi, a jest to jakaś fajna forma właśnie podziękowania za moją pracę. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie. Cześć.